Cześć kochani. Słuchajcie, ostatnio znalazłam w internecie wzór na taką śnieżynkę w kwadracie i niesamowicie mi się spodobała. Dlatego pomyślałam sobie, że pokażę Wam, jak taką śnieżynkę zrobić, tym bardziej, że jesteśmy przed świętami, może się komuś przyda. Ja niestety nie posiadam czerwonego koloru, ale Wy tutaj obowiązkowo postarajcie się zrobić tą śnieżynkę, tutaj ten kwadracik czerwonym kolorem. Myślę, że efekt będzie jeszcze lepszy. Można przed świętami takimi kwadracikami zmienić wystrój całego mieszkania, ponieważ już standardowo można zrobić poduszki z takich kwadracików i myślę, że super to będzie wyglądało. Dobrze, kochani, no więc zaczynamy. Ja rozpoczynam od białego koloru. Przygotowałam sobie wcześniej dwa kolory. Mam biały i mam taki bordowy. Nie mam niestety czerwonego. Dobra. Rozpoczynamy od naszego magicznego kółeczka, magicznej pętelki, którą robimy w ten sposób, że tylni ten krótszy koniec przekładamy tutaj z tyłu, łapiemy palcami, wkładamy nasze ręce do tej pętelki, łapiemy za ten krótki koniec i przeciągamy. Tworzy nam się pętelka. Wszystkie materiały pomocnicze zostawię Wam w opisie do filmu, które przekierują Was do moich poszczególnych filmów. Dobra. Tę pętelkę tutaj sobie zaciskamy na szydełku i będziemy robić 6 oczek łańcuszka. Jak to robimy? Zawijamy nitkę wokół szydełka i przeciągamy przez to nasze tutaj oczko. Zawijamy nitkę i przeciągamy przez oczko. Zawijamy nitkę i przeciągamy przez oczko. Zawijamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze jedno. I będziemy teraz to zamykać w kółeczko. Jak to robimy? Robimy to tak, że szydełko wkładamy tutaj w to nasze pierwsze oczko.
Mamy dwa oczka na szydełku. Zawijamy nitkę i przeciągamy ją przez dwa te oczka równocześnie. Powstało nam takie małe kółeczko. Robimy teraz 3 oczka do góry. Raz, dwa, trzy. I będziemy robić teraz 16 słupków dookoła właśnie w tym kółeczku. Jak robimy słupki? Zawijamy nitkę wokół szydełka, wkładamy tutaj w tą naszą powstałą dziurkę, zawijamy jeszcze raz nitkę, przeciągamy przez tą dziurkę. Mamy 3 oczka na szydełku. Zawijamy nitkę, przeciągamy przez dwa pierwsze oczka, zawijamy nitkę i przez dwa kolejne. Mamy tutaj pierwszy nasz słupek, jeszcze 15. Zawijamy nitkę wokół szydełka, wkładamy tutaj w tą dziurkę, która nam powstała, zawijamy nitkę i przeciągamy ją tutaj przez tą dziurkę. Mamy 3 oczka na szydełku. Przeciągamy przez dwa pierwsze i przez dwa kolejne. Pokażę jeszcze raz. Zawijamy nitkę wokół szydełka, wkładamy tutaj w tą dziurkę, zawijamy nitkę i przeciągamy ją tutaj. Zostają nam 3 oczka na szydełku. Zawijamy nitkę, przeciągamy przez dwa pierwsze i przez dwa kolejne. Takich słupków robimy 16. Zobaczcie, ja już zrobiłam 16 słupków i teraz tak, tutaj wisi nam taka końcóweczka. Ją sobie łapiemy i ściągamy. Dzięki temu to kółeczko nam się pomniejszy. Będziemy teraz zamykać tutaj oczkiem ścisłym to nasze kółeczko, czyli szukamy sobie tutaj tego naszego pierwszego oczka, które jest tutaj. Wbijamy się i przeciągamy naszą nitkę przez dwa oczka równocześnie. Dobrze, robimy teraz kolejny rząd.
Czyli robimy 3 oczka do góry, 2, 3. Robimy 2 dodatkowe oczka do góry, raz, 2, czyli te pierwsze 3 tworzyły nam nasz pierwszy słupek i 2 dodatkowe oczka. I teraz w tym tutaj pierwszym oczku zrobimy słupek, czyli zawijamy nitkę, wkładamy tutaj w oczko, przeciągamy przez to oczko i przez 2 i przez 2. I teraz tak, ten omijamy, to oczko omijamy, będziemy wkłuwać się w kolejne i robimy słupek w tym kolejnym, czyli zawijamy nitkę, to oczko omijamy, wkłuwamy się w kolejne, przeciągamy nitkę przez 2 i przez 2, robimy 2 oczka do góry i robimy słupek w tym samym oczku. Teraz zawijamy nitkę i znowu to oczko omijamy, wkłuwamy się w kolejne i robimy słupek. 2 oczka do góry i robimy słupek w tym samym oczku. I znowu zawijamy nitkę, ten omijamy, to oczko omijamy, wkłuwamy się w kolejne i robimy słupek. 2 oczka do góry i słupek w tym samym oczku. I tak do końca tego rzędu. Ja już jestem na końcu tego rzędu. Pozostaje mi tylko tutaj połączyć to nasze kółeczko. I szukamy sobie trzeciego oczka tutaj od dołu. Pamiętamy, że to jest nasz słupek. I wkłuwamy się, przeciągamy tutaj nitkę równocześnie przez te dwa nasze oczka. Dobra. Robimy teraz 3 oczka do góry. Raz, dwa, trzy. I teraz wkłuwamy się, już nie będziemy się wkłuwać tutaj w te oczka dookoła, tylko tu w środek. I Robimy tutaj słupek, w tym tutaj, czyli to jest pierwszy, drugi słupek i teraz robimy 3 oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy i znowu dwa słupki w tej samej tutaj dziurce. Raz i dwa. Przechodzimy tutaj do kolejnej dziurki, robimy dwa słupki i drugi. Robimy 3 oczka łańcuszka i dwa słupki w tej samej tutaj dziurce. I dalej przechodzimy do kolejnej tutaj naszej dziurki. Robimy dwa oczka, dwa słupki, przepraszam. 3 oczka łańcuszka i dwa słupki w tym samym tutaj, w tej samej dziurce, w tym samym oczku. I tak do końca tego rzędu. Dobrze, ja już jestem na końcu tego rzędu i szukam sobie znowu trzeciego tutaj oczka, znaczy pierwszego naszego oczka tutaj i zamykam nasze koło. Robię teraz jedno oczko ścisłe tutaj w kolejnym oczku, dokładnie tutaj. I robię oczko ścisłe, czyli przez te dwa oczka przeciągam równocześnie nitkę. Zrobiliśmy to po to, aby znaleźć się tutaj nad tą naszą dziurką. Robimy kolejny rząd. 3 oczka do góry standardowo. Raz, dwa, trzy. I robimy teraz dwa słupki. 2, 3 oczka łańcuszka, 2, 3 i 3 słupki w tej samej dziurce.
3. Dobra. I kolejną dziurkę mamy tutaj. Robimy 3 słupki, 3, 3 oczka łańcuszka i 3 słupki w tej samej dziurce. I tak będziemy robić do końca tego rzędu, czyli tutaj w kolejnej tutaj dziurce będziemy robić 3 słupki, 3 oczka łańcuszka, 3 słupki i w kolejnej. I tak do końca tego rzędu. Ja już jestem na końcu tego rzędu. Szukam sobie tutaj pierwszego oczka i robię tutaj oczko ścisłe. Zamykam. Dobrze. I tak samo jak przy poprzednim rzędzie musimy znaleźć się tutaj nad tą dziurką. Dlatego robimy sobie w kolejnym oczku oczko ścisłe i w kolejnym tutaj mało widocznym oczku jeszcze jedno oczko. Może być ciężko. Oczko ścisłe. Dobra. I jesteśmy już tutaj nad naszą dziurką. Będziemy robić kolejny rząd. Robimy 3 oczka do góry. Tym razem robimy 3 słupki, czyli cały czas słupek więcej i 3. Tym razem robimy 2 oczka łańcuszka, nie 3, tylko 2. I robimy 4 słupki tutaj w tej naszej dziurce. I przechodzimy do kolejnej. Robimy 4 słupki tutaj. 2.
3 i 4. Dwa oczka łańcuszka i znowu 4 słupki w tej samej dziurce. 3 i 4. I tak dookoła rzędu po 4 słupki oddzielone dwoma oczkami łańcuszka. Już jestem na końcu rzędu i już standardowo szukam sobie tutaj pierwszego oczka i robię oczko ścisłe. Dobrze. I znowu musimy znaleźć się tutaj w tym miejscu, więc przechodzimy sobie tam oczkami ścisłymi, robimy w kolejnym oczku oczko ścisłe, tutaj oczko ścisłe i tu w tym małym oczku też oczko ścisłe. I takim sposobem jesteśmy już tutaj. Będziemy teraz zmieniać kolor. Jak to robimy? Zawiązujemy sobie na palcu w ten sposób i przeciągamy szydełkiem przez tutaj to nasze oczko. Z każdej strony sobie tutaj wszystko zaciągamy i robimy 3 oczka do góry. Raz, dwa, trzy. Trzymamy naszą tutaj włóczkę, żeby nam nie uciekła. Robimy słupek tutaj w tej naszej dziurce. 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I 2 słupki w tej samej dziurce. Pierwszy słupek i drugi słupek. Dobra. Teraz robimy słupek tu, pomiędzy tymi słupkami, pomiędzy tym kolejnym a jeszcze kolejnym, tu wbijamy się nie w oczko, tylko tu pomiędzy, robimy słupek. To samo robimy dalej, dokładnie tutaj, dalej Tutaj w tą większą dziurkę robimy słupek, robimy słupek dalej. Teraz zrobimy półsłupek, czyli wbijamy się bez zawijania nitki, wbijamy się tutaj w kolejną tą przestrzeń, przeciągamy nitkę, mamy dwa oczka na szydełku i przeciągamy przez te dwa oczka. Dalej robimy oczko ścisłe, czyli wbijamy tutaj się i od razu przeciągamy przez to oczko. Dalej robimy oczko ścisłe. To tutaj to omijamy, tą dziurkę. Oczko ścisłe robimy w kolejnej przestrzeni, czyli dokładnie tutaj. Wbijamy się tutaj tak jakby troszeczkę od dołu i robimy oczko ścisłe. Dalej mamy półsłupek, czyli wbijamy się, przeciągamy nitkę i przez dwa oczka przeciągamy nitkę. Dalej już mamy słupek, słupek, dalej mamy słupek. Tutaj robimy wszędzie po jednym słupku, w każdej z tych tutaj przestrzeni, czyli nie wbijamy się w oczka, tylko tutaj pomiędzy słupkami. Ok. Robimy teraz, tu jesteśmy przy naszym kolejnym kącie. Robimy sobie tutaj dwa słupki w tej tu naszej większej dziurce. Robimy trzy oczka łańcuszka, dwa słupki.
I działamy dalej po słupku tutaj w każdej z tych przestrzeni, czyli pomiędzy tutaj słupkami cały czas robimy jeden słupek, tutaj również jeden słupek, jeszcze jeden słupek w kolejnym tutaj miejscu i robimy półsłupek tutaj, czyli bez zawijania wkłuwamy się tutaj pomiędzy te dwa słupki i przez dwa te oczka przeciągamy nitkę. Teraz robimy oczko ścisłe, czyli przeciągamy nitkę i od razu ją tutaj przeciągamy przez to oczko. Teraz tu się nie wbijamy, wbijamy się tutaj, ale robimy to jakby od spodu i robimy oczko ścisłe. Dalej robimy półsłupek, słupek, słupek i tak do końca całe to kółko. Tutaj jest nasz róg, także znowu będziemy robić po dwa słupki tutaj. Jestem już na końcu tego rzędu i będę tutaj robiła oczko ścisłe. Tutaj przejdziemy sobie jedno oczko dalej, żeby być nad naszym rogiem. Dobra. I zrobimy sobie dwa oczka do góry. Przepraszam, dwa oczka do góry. Półsłupek tutaj w tym naszym rogu. Dwa oczka łańcuszka, dwa półsłupki tu w rogu, półsłupek tutaj dalej. Będziemy teraz już robić w naszych oczkach, już nie w przestrzeniach i cały czas półsłupki tutaj dookoła, żeby ładniej ten nasz kwadracik wyglądał. Półsłupki robimy już w oczkach dookoła. Tutaj trzeba uważać.
Tutaj również mamy oczko. Kolejne jest tutaj. Dochodzimy do naszego rogu i robimy dwa półsłupki, dwa oczka do góry, znowu dwa półsłupki i już w każdym oczku półsłupek. I tak do końca tego rzędu. Ja już jestem na końcu, pozostaje mi tylko zamknąć tutaj mój kwadrat i moja śnieżynka jest gotowa.